Cześć. Dzisiaj mamy Mercedesa C43 AMG na placu boju i będziemy montować regulowane sprężyny H&R HVF, aby troszeczkę przybliżyć wóz do ziemi. I tak wygląda C43 AMG obniżone na regulowanych sprężynach H&R. Jeszcze tutaj mają według klienta wpaść dystanse oraz docelowo inne felgi. Także położony ładnych kilka centymetrów wygląda według nas zdecydowanie ciekawiej. Zapraszamy. Cześć.